Jo, siemaneczko, z tej strony Patryk, a dzisiaj sobie gramy w Minecrafta, ale wszystkie skrzynie są jakby O P. Nie wiem, co będzie, no jakby. No dobra. Zostawcie łapkę w górę i suby, i subskrypcję z dzwoneczkiem. A co, my zaczynamy? O kurczę. Jeśli tu nie będzie skrzynki, nie. Nie, no kto tu został otwarty? Kto tu miał otwarte drzwi? To wchodzimy do pierwszej chaty i... O, o kurcza! O kurczę. Ciernie, ciernie i o. To też jest fajne w sumie. Zaklęty ogień, naprawa, zmarnowaną zniszczalność. Ja ciebie, ja to biorę wszystko. Ja pierdziule. Jeszcze szmaragdy, siodło, nogawice, miecz. O kurde. Nie. Założę się ciernie i ochronę przed pociskami. Nogawice. O nie, mam tu jeszcze drugie. Ochrona przed pociskami, ochrona i ciernie. Ochrona od wybuchów. Nie mam bucików. O kurde, no przecież to jest wszystko zarąbiste, no. Ja pierdziu. To jeszcze muszę sobie siano pozbierać, żebym jakoś tu z głodu nie umarł. Yy. Kopalnia jakaś? No tak. To ja już tutaj. No to siano, sianko. O kurczę. A, jeszcze jedno jest. No to jeszcze sobie to zbierzmy. Dobra, mamy trzynaście siana. Teraz to wszystko trzeba zrobić na pszenicę. Będzie tu jakiś... Czy będzie ktoś tu miał crafting, czy... Raczej nie, chociaż... Tu? Nie. A, no jak zawsze muszę sobie zrobić. Ja cię kręcę. No tylko crafting, więc jedno drewno, bo z drewna są cztery deski, a z cztery desek można zrobić crafting. Yy, o. No to crafting. No to cały chleb, dawaj cały. No to fajnie. Brakuje mi tylko bucików. Zobaczymy, czy gdzieś tu jeszcze jest. No tak, właśnie, jeszcze tu. Tu nie byłem. To zobaczmy tu, jak to wygląda. O, i buciki.
Ja cię kręcę. Co to z kurde, nie biorę tych enchantów. O, ciernie i naprawa. Nie. Wezmę niezniszczalność. Nie biorę tych z tym. Dobra. Zaczekajcie. Hełm jest to jakiś lepszy, ciernie. Ciernie i naprawa, ciernie i ochrona przed pociskami. To nie. Klaty nie mam. Nogawica, ochrona przed pociskami, ochrona ciernie. Ciernie, ochrona przed ogniem. No, no to wszystko. Okej. No to... No to fajnie i nie wiem, co będzie jakby naszym zadaniem na ten cały odcinek. Ech. Nie wiem, coś może pomyślę. Tu nie ma skrzyni, tu też nie, tu też. Yy, to ja będę... Nie no, ja cię... Nie mówcie, że tu już więcej skrzyni nie będzie w tej wiosce. No i co, będę musiał znowu tysiąc kratek latać za wioską? Nie, no to są jakieś żarty, no. No ale tylko... Tam jest jeszcze jakaś? Co to za chata? Nie mówcie, że to jest kowal. Nie. Nie, myślałem, że kowal. Ja cię, ja, no nie. Jaki pech! Kurde, tylko... Tylko naprawdę dwie skrzynki w tym były. No ale przynajmniej jakie itemki. No to fajnie. Eee. Idę do golema. O, nie bije mnie? No dobra, w sumie no. O, a ile ty się będziesz palił? No, o, o, nie to. Zmienię sobie broń, bo nie, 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 nie lubię nic. Nienawidzę. Skoro mamy pięć żelaza, no to nie wiem, co z tego zrobić. Kurde, no jak? To już koniec wioski, naprawdę? Ja pierdzielę, znowu muszę szukać. Nie no. Ja cię kręcę. Dobra, wchodzimy.
Ale może... No kurde... No nie tylko wioski, bo w innych strukturach też są skrzynki i są też O P, więc... Ale skoro w takich normalnych domkach jest takie, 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 takie skrzynki, co będzie na przykład u kowala, bo to też może zależeć... Albo może być takie same, albo inne. Nie wiem, ja sobie tu tak przyglądam świat. Yy. O. Ja pierdziuka. Yy. I teraz tak. Widzę, że jest pustynia. No to chodźmy. Na e, pustynię. To już naprawdę taki... O, no to... Jest, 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 jest wioska. Ja nie musiałem naprawdę zbyt daleko szukać. O, o. Kurde, bym się nie wydostał. Jakiś błąd popełniłem? Źle przycisk wcisnąłem, czy co? Dobra. Okej, więc zapieprzamy. O kurde, czy będzie tu coś ciekawego w tej wiosce? Proszę, żeby... Tak, w tych, wiel w tych wielkich tych są skrzynie, w tych takich... Ale to, o kurde. Nie ma sk- O, jest! O ja! Nie no, klątwa naprawdę... Ja... Nie no, kurczę. Dobra, miecz, naprawa, a ten? Zaklęty ogień i naprawa. Jedwabny dotyk, wydajność, nie. O. Ten miecz mi może się przydać. Więcej rzeczy nie biorę. Kurde, no ciekawe jak to wyjdzie. Lecimy dalej. Czy coś jeszcze będzie? Jakaś strukturka? Znaczy nie strukturka. Dobra, proszę, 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 proszę. A może koks by wypadł?
O! Nie. A po co mi to? Ja pierdziule. No tu nic prawie nie ma, no. Dobra. O, pył! Ile stracę serduszek w takiej zbrojce? No. Tak jakbym był na survivalu, to bym na pewno więcej stracił łóżka. Ym. A. Da. Kurde. Yy. Będzie tu coś jeszcze? No tak, na tej górce będą ten, yy, jeszcze parę tych wiosek. No to ja, jak ja nie mogę się... Ja cię, o, dobra. Yy. Dobra. Japy! Nie, tu nic nie będzie. Ja cię kręcę. Diamenty! W końcu! No to odcinek fajny. O, jedwabny dotyk, a nie może być... A ja mam na którymś fortunkę? A wezmę ten. Ciernie. O, jać. Ja jeszcze butów. O. No. Diamenty znalezione. Więc uff, odcinek. No tyle to chyba by było koniec. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i, no i nara.